Cześć Becekowy Facebook, jak się macie? Ja nazywam się Alek Podolski, to jest Becek. Znajdujemy się w Bytomskim Centrum Kultury, dokładnie w dziale marketingu, w dziale, w którym między innymi ja też pracuję. Moja praca polega przede wszystkim na dystrybucji materiałów reklamowych oraz dbaniu o dobry wizerunek instytucji. W związku z tym dużo czasu spędzam poza biurem, ale wcale nie jest mi źle z tego powodu, ponieważ tutaj nigdy nie jest tak cicho, nigdy nie jest tak pusto. Bardzo dużo rzeczy się dzieje, co chwilę przechodzi tornado. Ale nie o tym wam dzisiaj chciałem opowiadać. Chciałem wam dzisiaj pokazać zupełnie coś innego. Na razie krótka wycieczka po obiekcie. Zapraszam. Musimy przejść tędy. Tutaj znajduje się zaplecze sceny, czyli tak zwany backstage. Spróbuję jakoś przejść tak, żeby się nie zabić, ponieważ nie jest to takie proste z tym selfie-stickiem. Znajdujemy się na backstage'u, na zapleczu sceny. Tutaj są wielkie drzwi, które prowadzą na scenę. Tutaj również znajdują się garderoby oraz całe zaplecze sanitarne. Można wziąć prysznic, jak ktoś tego potrzebuje. Ale my idziemy dalej. Tutaj, jak jeszcze nie znałem tej instytucji, to bardzo łatwo można było się zgubić, ponieważ jest mnóstwo różnych zakamarków. Ale my schodzimy na dół. Znajdujemy się w podziemiach Beceku. Jak widzicie, jest jasno, biało. Mieliśmy tutaj niedawno, dwa lata temu, nawet niecałe, remont całego budynku. W związku z tym wszystko jest jeszcze świeże. A ja chciałem Wam powiedzieć o czymś, co jest dla mnie bardzo ważne, a mianowicie o muzyce. Ponieważ muzyka to jest moja wielka miłość i pasja. Jest to to, co jest dla mnie numerem jeden w życiu. Teraz się znajdujemy w salce prób, tak zwanym Music Labie. Jak widzicie, jest tutaj trochę sprzętu oraz wiadra. A dlaczego wiadra? Już Wam tłumaczę. Wydawałoby się, że to jest zwykłe plastikowe wiadro, ale jednak ma ono nieskończenie wiele możliwości. Można w nim na przykład zrobić pranie. No żartuję, można na nim oczywiście zagrać, jak widzieliście. To jest Bucket Guys. Bucket Guys to jest jeden z naszych muzycznych projektów, który powołał do życia mój brat Oskar Podolski. Jest to duet grający na plastikowych wiadrach.
Powiem Wam, że jak zaczynaliśmy ponad dziesięć lat temu, to nikt z nas nie przypuszczał, że ta przygoda rozkręci się do takich rozmiarów i spotka nas tak dużo dobrego. Występowaliśmy w wielu krajach w całej Europie, zagraliśmy setki koncertów, pokazów ulicznych, współpracowaliśmy z Red Bullem, graliśmy trasę z zespołem Hey, byliśmy w Mam Talent, współpracowaliśmy z Januszem Józefowiczem. Naprawdę było tego bardzo dużo, ale to może poopowiadam Wam przy następnym, przy następnej okazji. Dzisiaj chciałem Was zachęcić do spróbowania swoich sił w grze na wiadrze. Pokażę Wam taką wprowadzającą lekcję, podstawowy rytm, podstawowe uderzenia na wiadrze. Na pewno będziecie potrzebować do tego wiadro. Wiadro z mopa się nie nadaje, to mówię od razu. Nie, no musi być to jakieś takie wiaderko, które będzie powiedzmy w miarę mocniejsze, trochę bardziej wytrzymałe. Im większe, tym lepsze. Będziecie potrzebowali do tego pałek perkusyjnych. No i oczywiście będziecie potrzebować do tego czegoś do siedzenia. Może to być mniejsze wiadro, jakaś skrzynka, cokolwiek, tak? Co znajdziecie. Jeżeli tylko macie możliwości do tego, aby trochę pohałasować, to zachęcam Was do tego, żebyście spróbowali. Sprawa jest, nie jest tak bardzo skomplikowana, nie jest też oczywiście to proste. Pewnie jak już zauważyliście, ja operuję wiadrem podczas gry, odchylam go na bok, to wpływa na jego brzmienie. Techniki odchylania wiadra są różne. Ja odchylam podnosząc przednią część stopy, nie odrywając pięty od ziemi. Kiedyś robiłem to w ten sposób, że podnosiłem całą nogę, bo inaczej nie potrafiłem. To się kończyło wiecznymi zakwasami w pachwinie. To musicie jakby sami do tego dojść, sami z czasem opanować tą technikę, jak Wam będzie wygodniej, tak? W wiadrze rozróżniamy trzy strefy, w które uderzamy. Jest to środek wiadra, krawędź oraz pełna powierzchnia wiadra, kiedy uderzamy pełną powierzchnią pałki. To zaczerpnięte określenia są z zestawu perkusyjnego na to, których my używamy. To jest stopa, hi-hat i werbel. To oczywiście możecie sobie zinterpretować również dowolnie, nazwać to z czasem, jak będziecie chcieli, tak? W pierwszym podstawowym rytmie ręce pracują na przemian. Uderza prawa ręka, uderza lewa ręka, znowu uderza prawa ręka, znowu uderza lewa ręka. Czyli mamy cztery uderzenia. Zaczynamy od prawej ręki i odchylonego wiadra. Uderzamy w środek wiadra. Lewa ręka uderza w krawędź. Prawa ręka uderza ponownie, tym razem w zamknięte wiadro. I lewa ręka uderza znowu w krawędź. Także w lewej ręce uderzenia się nie zmieniają, ona zawsze uderza w krawędź. Zmienia się tylko uderzenie w prawej ręce. Pierwsze jest w otwarte wiadro, drugie jest zamknięte wiadro. Tak to wygląda w zwolnionym tempie. Tak troszkę szybciej.
Mam nadzieję, że zachęciłem Was do tego, żebyście spróbowali swoich sił, żebyście zrobili coś innego. To jest też świetny sposób na to, żeby zrzucić trochę kalorii, ponieważ kilkanaście minut gry na wiadrze to jest troszeczkę jak trening fitness. Zachęcam Was do tego, żebyście spróbowali. W następnej lekcji postaram się poopowiadać trochę o naszej współpracy z Hejem, jak to wszystko, jak to, jak to się wszystko zaczęło. Tymczasem uważajcie na siebie, zostańcie w domach, polajkujcie, jeśli Wam się podobało. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam, pytajcie. I do zobaczyska. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Hej. Jeszcze jedna sprawa, bo zapomniałem, a nie wiem, czy zauważyliście. To też jest Bucket Guys. Zgadnijcie, który to ja.